Dzień dobry, więc to jest drugi dolnośląski turniej mini rakietlona osób niepełnosprawnych. Pierwszy odbył się 2 lata temu. W tym roku udało nam się pozyskać środki w ramach konkursu z Urzędu Marszałkowskiego. Dzięki temu ten turniej może się odbyć i turniej odbywa się w następującej formule. Są zawodnicy niepełnosprawni fizycznie i intelektualnie, grają w osobnych grupach, po czym razem ci najlepsi zagrają też między sobą. I to jest tak, są 3 grupy zawodników, którzy grają i w tenisa stołowego, i w badmintona. 2 grupy zawodników, którzy grają w badmintona i w konkursie podbijania piłeczki na rakietce, na 4 rodzajach rakietek i te punkty się sumuje. Oraz jest grupa najmłodszych czy tam początkujących zawodników, którzy biorą udział w podbijaniu piłeczki na rakietce, grach i zabawach z piłką, rakietką, nauce serwowania i wziemnego odbijania taką miękką piłką, które prowadzi Norbert Stolicki.
Kto jest organizatorem tych zawodów?
Organizatorem zawodów jest Klub Top Bolesławiec, Klub Olimpiad Specjalnych Olimpijczyk Bolesławiec oraz Szkoła Mistrzów Asy Rakiet Bolesławiec.
Co się życzy zawodnikom tutaj dzisiaj?
No, skoro jest to turniej rakietlona, czyli rakietowy, czyli połamania, w tym wypadku nie rakietki, tylko rakietek. <laughs> Co oby nie miało miejsca.